Hej, z tej strony Rabbit i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w odcinku z okazji dwóch lat kanału. Jest to odcinek, w którym troszeczkę wam opowiem, dlaczego mam takie zaniki na kanale. W sensie, że mnie nie ma, bo po prostu nie ma filmów. I są w miarę rzadko. I to nie jest tak, że mi się nie chce, bo mi się bardzo chce, tylko że jest problem z czasem. W tym roku miało być po prostu super, picuś glancuś, jeżeli chodzi o filmy, ale ze względów prywatnych mam mniej czasu sam na sam. Ja potrzebuję mieć całkowitą ciszę, być całkowicie sam, a teraz mam to dużo utrudnione. I tak, i tu już nawet nie chodzi o montowanie, no bo dobra, trudno, zarwę nockę, zmontuję film po nocach. Kurczę, no nie chcę zostawiać was znowu bez filmów. Ale ciężko mi jest strasznie z regularnością. Będę się starał jak najbardziej o regularność, bo mi zależy, żeby było regularnie, żeby było dobrze, żeby się kanał rozwijał i tak dalej, ale jakoś tak wychodziło, że nie było. W tym roku niby miałem mieć, że tak powiem, więcej luzu niż w tamtym, ponieważ no w tamtym roku, ze względu na to, że dużo się <laughs> zmieniło w moim prywatnym życiu, tak samo jak tamte wakacje, przez to, że była regularnie wakacyjny chill, to też nie były takie jakby najłatwiejsze, bo akurat wakacyjny chill był serią, którą się długo nagrywało, długo montowało i była bardzo fajną serią. Mi się tak podobały odcinki z wakacyjnego chillu, ale się ją ciężej nagrywał niż taki na przykład uniwerek. Do uniwerku przysiądę i go nagram. I chociaż w ogóle wy i tak jesteście na dawnym odcinku, jeszcze mam chyba trzy odcinki w przód. Dobrze, w takim razie zrobimy to samo, co było w tamtym roku. Mój kanał ma teraz pięćdziesiąt sześć subskrypcji. No nie jest to jakoś dużo, nie pamiętam, ile było w tamtym roku, ale każda subskrypcja się liczy, wyświetlenia. Jakby w tamtym roku był jeden film, który zrobił bardzo dużo wyświetleń w ciągu jednego dnia, bo chyba sto wyświetleń w ciągu jednego dnia. Jakby naprawdę to było wow. Był to odcinek z Halloweenem, ma sto pięć wyświetleń, on w ogóle mi tak poleciał, jeju, ile on miał wyświetleń miniatur i tak dalej. Naprawdę wow, ten film naprawdę ładnie poleciał. I o, no, nawet Olga się cieszy <laughs> z tego, że film tak ładnie poleciał. I dobrze, no i teraz przejdźmy do serii Wakacyjny Chill. Wakacyjny Chill jest serią, która będzie się pojawiać na wakacjach, bo to według mnie nie ma sensu. Dlatego na przykład nie było Uniwerku przez wakacje. Uniwerku to w ogóle nie było rok prawie, więc dobra, już nie porównujmy, nie porównujmy się do Uniwerku, ale na przykład Uniwerek jest serią, która się pojawia w roku szkolnym. I jeżeli ja nie skończę Uniwerku w tym roku, w sensie w tym roku szkolnym, to yy, jakby wiecie, po prostu nie będzie. <laughs> No w sensie nie będzie przez okres wakacyjny, przez okres wakacyjny będzie wakacyjny chill. <laughs> Ponieważ jest to seria wakacyjna, której nie skończyłem, mam jeszcze dużo rzeczy do zrobienia w tej serii, plus Jak się dorobię do kolejnych dodatków, więc raczej ta seria się skończy, ale ona się możliwe, że zamrozi i się będzie kontynuowała przez kilka dobrych lat. Może nie tak regularnie, jak była w tamtym roku i w tym raczej też będzie w miarę dużo odcinków, mam nadzieję. Będzie mniej tych odcinków, no bo jak już skończę te wszystkie otoczenia przeglądać, no to później jak będę kupował jakiś dodatek, no to będę robił ten odcinek i wtedy on będzie raczej na wakacjach. Chciałbym też wystartować z jakąś miniserią z House Flippera. House Flipper jest grą, którą bardzo lubię prywatnie grać, ale rzadko gram z wami, więc najprawdopodobniej w okresie cieplejszym pojawią się odcinki z, z House Flippera. Teraz jest wolniejszy okres, jakby ja jeszcze nie mam ferii. Poza tym ja nie wiem, czy mi ferie coś dadzą, że będę miał więcej czasu. Raczej wątpię. No, chciałbym dokończyć uniwerek. Możliwe, że go skończę bardzo szybko, ponieważ jak będą te filmy lecieć głównie z uniwerku niedługo, to no to ta seria się skończy niedługo. Po serii z uniwerkiem nie mam jeszcze zaplanowanej kolejnej serii, więc jeżeli byście coś chcieli zobaczyć w moim wykonaniu, to możecie mi dać propozycje w komentarzach. No i co? I dziękuję wam za te dwa lata, że jesteście tu, że dalej jakieś kilka <laughs> osób mnie ogląda. Na przykład dziękuję bardzo serdecznie mojej moderatorce, która mi zawsze pisze kupę komentarzy. Tych komentarzy jest multum od niej. I się tak zawsze miło robi, jak ja czytam te komentarze od niej. Również się... Nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć, no. Po prostu dziękuję. I do zobaczenia, mam nadzieję, że za trzy lata.